Jeżeli chodzi o plany dotyczące dyrektywy metanowej, my jako Bogdanka przyłączamy się tutaj do apelu premiera Jacka Sasina, ale także środowiska e, związanego z, z branżą wydobywczą, e, branżą wydobywania węgla kamiennego w Polsce. Tutaj jest, tu są szerokie apele e, strony społecznej oraz pracowników, także polityków, aby zastanowić się na poziomie unijnym, czy na pewno to rozporządzenie w takim kształcie, jakim zaproponowano, powinno wejść, ponieważ w dużym stopniu ono wpłynie na sytuację bezpieczeństwa energetycznego w państwie. Oczywiście Bogdanki na tym etapie to nie będzie dotyczyć ze względu na niską zawartość metanu w naszej kopalni, ale tutaj solidaryzujemy się z naszą branżą i uważamy, że jakby kwestie dostosowawcze do tej dyrektywy powinny być bardzo szczegółowo przemyślane, zwłaszcza w kontekście kryzysu energetycznego, którego jesteśmy dzisiaj świadkiem w Europie.